Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka, jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym.
Marcel, widziałeś tego gościa w telewizji, co mówił o końcu świata?
To ten, co mówi: o, teraz uwalniam wasze umysły.
I poczujecie, że wasza aura jest wolna i poczujecie drżenie wszechświata. <laughs> Albowiem zbliża się koniec świata. Jezu, Jezu, oglądałeś telewizję?
Słyszałeś, co mówił ten gościu?
Koniec świata!
Chłopaki, nikt nie zna końca świata, nawet ja. O tym wie tylko mój ojciec. W T V, w Google'ach, w radiu i w kolorowych gazetach jest pełno takich kłamczuchów, którzy chcą się stać waszymi nauczycielami i was pouczać i namawiać na es em esy.
Jezu, Tylko ty jesteś naszym nauczycielem.
I tylko ciebie chcemy słuchać.
Świetnie! Ja was nigdy nie zawiodę i nie oszukam i nie będę opowiadał takich bajek codziennie w telewizji.
A co będzie tak naprawdę na końcu świata?
Będzie wielka katastrofa, a ludzie, którzy we mnie nie wierzą, żyją w grzechu i nie są moimi przyjaciółmi, będą mdleć ze strachu.
A dlaczego?
Bo są ludzie, którzy nie chcą słuchać Boga. Sami sobie i innym robią bardzo źle. A Bóg kocha tylko to, co dobre dla Boga i dla drugiego człowieka i dlatego chce zniszczyć zło.
O, to nasza koleżanka Beatka nie musi się bać, bo pomaga swojej sąsiadce. Ona ma już wiele lat i nie może już chodzić, a Beatka robi jej zakupy.
A ja pomagam mamie, bo urodziła się moja siostrzyczka i ciągle gubi smoczki. A ja ich szukam, myję i daję do buźki.
Marcel, wiesz, że raz twoja siostrzyczka tak zgubiła smoczek, że sam nie mogłem go nawet znaleźć. <laughs> Pamiętajcie, że ci, co czekają na mnie, nie muszą się bać. Ci, co pomagają sobie nawzajem, co czuwają w modlitwie na spotkanie ze mną i są bez grzechu, są też przygotowani na koniec świata i wiedzą, że im nie stanie się nic złego.
O, jak ktoś jest bez grzechu, to czeka na ciebie z nadzieją i radością.
Bo jest twoim przyjacielem.
Tak, moi przyjaciele są radośni, bo ujrzą Syna Człowieczego, czyli mnie. Ujrzą mnie na obłoku z wielką chwałą i mocą i dziś do was mówię. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Czy to nie super, że z każdym dniem każdy człowiek jest coraz bliżej spotkania ze mną?
No pewnie, że super.
No pewnie. Mhm. I to jeszcze na obłokach? Ole jazda!
Chłopaki, a co teraz przeżywamy?
Yy, teraz jest Adwent, Jezu, nie wiesz? Czyli czas oczekiwania na ciebie.
No, jestem mile zaskoczony, że wiecie, co to jest Adwent. Adwent to radosny czas oczekiwania na moje przyjście. Kto na mnie czeka, nie musi się bać końca świata, bo mnie kocha i odwiedza mnie w kościele, tak jak ci ludzie w ławkach za krzaczkami. Widzicie ich?
Aha, widzimy.
Widzimy. Pomachamy do nich?
Powiedzcie im, żeby wracali swą wiarą do Boga, by Bóg mógł ocalić ich na koniec świata.
Ludzie! Słyszeliście?
Chyba słyszeli.
O, widzę, że znowu w telewizji jakiś gościu chce straszyć ludzi z ekranu i mówi adin, dwa, tri. Ja mu dam tri. Muszę mu przemówić coś do serca, bo takich andronów to dawno nie słyszałem. No, chłopaki, pamiętajcie o mnie i się pilnujcie. Cześć, na razie.
Powodzenia, Jezu!
Powodzenia, Jezu! Pan Jezus powiedział, że jego przyjaciele nie muszą się niczego bać.
I czekają na Niego z radością. Wcale nie trzeba płakać. Wystarczy Mu zaufać i czuwać w modlitwie na spotkanie z Bogiem.
Uff, myślałem, że wszyscy zginą.
No co ty? Zginą tylko ci, co są źli i żyją w grzechu. Nie ma czego się bać. <laughs>
Że takie bzdury puszczają teraz w T V.
I są tacy, co ich słuchają. To jest один, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Re...